Hello, hello! Dzisiaj taki szybki test, bo idę na imprezkę. No nie, nie, może nie na imprezkę, za, za dużo powiedziane. Idę na spotkanie z moimi znajomymi i chciałabym przetestować z Wami podkład, który się niedawno pojawił u nas na rynku. Podkład firmy Bell, Bell Hypoallergenic, Hypoallergenic, nie wiem, jak to się czyta, tak szczerze mówiąc. Sprawdzimy, co pisze o nim producent na stronie.
Hypoallergenic Longwear Hydrating Balm Foundation. Hypoalergiczny, trwały i nawilżający podkład z kwasem hialuronowym. Wyrównuje koloryt i zmniejsza widoczność niedoskonałości cery. Lekka i trwała formuła stapia się ze skórą, staje się praktycznie niewidoczna, nadając twarzy naturalny, promienny wygląd. Dzięki zawartości kwasu hialuronowego intensywnie nawilża i odżywia cerę. osiemdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Produkt odpowiedni dla wegan. Skład opracowany w zgodzie z trendem Clean Beauty. Odpowiedni dla osób o skórze wrażliwej, skłonnej do podrażnień. Przebadany pod kontrolą lekarza dermatologa.
Tyle mówi producent na stronie na temat tego produktu. Nie pamiętam, ile on miał kolorów, ale coś mi wydaje mi się, że cztery albo pięć kolorów. Ja wybrałam sobie kolor zero dwa Nude. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać. No i tyle. Działamy. <laughs> Jedną stronę zrobię sobie pędzlem, drugą stronę zrobię sobie gąbeczką. Ostatnio też tak robiłam, tylko potem zapomniałam porównać, czy była jakaś różnica. Nie była wtedy różnicy żadnej, jeżeli chodzi o podkład N A M. Mam nadzieję, że teraz nie zapomnę. Cała ja. Podkład jest zapakowany w folię, więc bardzo fajnie, nikt nam tutaj nie będzie grzebał w tym. Ja kupiłam go w Hebe, w tej chwili chyba jest na niego promocja, kosztuje coś około dwudziestu czterech złotych, więc cena bardzo fajna, pojemność, um, pojemność chyba standardowa, trzydzieści gramów, tak. Nie ma tutaj mowy o jakimś filtrze, więc podejrzewam, że nie posiada filtra, więc będzie się ładnie e, fotografował. Zobaczymy, sprawdzimy jeszcze. Po trzech godzinach udało mi się odkleić ten cały plastik. Dobra, nieważne. Słuchajcie, podkład ma bardzo ładną, plastikową, porządną buteleczkę z korkiem, korek zamykany plastikowy, pompeczka, bardzo fajnie, elegancko wygląda, leciutko, więc jak ktoś chce wozić ze sobą, to myślę, że to nie będzie problem. Um, ja już mam na sobie swoją pielęgnację, która mi się wchłonęła, czyli jak zwykle ostatnio olejek z Nacomi pomieszany z kremem, już teraz nie pamiętam którym, ale Nacomi tutaj wiodło rolę, więc była dosyć tłusta ta skóra moja. W tej chwili już jest praktycznie sucha, więc myślę, że to będzie się, powinno fajnie się wchłonąć i fajnie pokazać swoje prawdziwe oblicze. Zobaczymy najpierw, jaki ma kolor. Czy w ogóle, wiecie, czy dopasowałam ten kolor do swojej skóry. Tak to wygląda.
Jak widzicie, nie spływa, ale też nie jest za gęsty. Jest taki pół, taki, nie no, trochę spływa. No, tutaj są dwie pompeczki. Kolor wydaje się bardzo ładny, taki odcień żółty. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tą połowę nałożę, po, <laughs> nałożę gąbeczką. Jest to jak zwykle ostatnio gąbeczka z Glam Shop. Bardzo ją lubię, mięciutka, fajna. Drugą połowę jak zwykle pomalujemy moim ukochanym pędzlem z Real Techniques. Jeszcze raz bardzo gorąco Wam polecam. Dwie pompki. Dobra, zaczniemy od pędzla. Myślę, że z pędzlem pójdzie nam szybciej i pójdzie tego znacząco mniej. No jest dosyć jasny. Uhuhu, widzę w podglądzie, że jest mocno jasny, ale ma piękne krycie, muszę Wam powiedzieć. Więc jak dla mnie to to, co nabrałam na ten pędzel, wydaje się, że to przejdzie kompletnie. Wystarczy. Pomagam sobie palcem, doklepuję. I czoło. Ja mam ten pędzel trochę mokry niestety, bo go niedawno prałam, myłam. Ale nie, zobaczcie. Wydaje mi się, że podkład się ładnie dopasował do mojej skóry. Jest bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny pod palcem, pod palcem, pod pędzlem. Pachnie? Wiecie co, ja nie czuję, ale ja mam ostatnio problem, znaczy ostatnio już od miesięcy mam problem z katarem, więc ja już niewiele rzeczy czuję niestety. No więc jak dla mnie krycie ma takie wystarczające. Nie wiem, czy widać różnicę. Wydaje mi się, że widać wyraźnie. Tu jestem zaczerwieniona, jeszcze taka nieprzykryta. Tutaj już fajnie wszystko się wyrównało. Jedno dziabnięcie, zobaczcie, ile mi jeszcze zostało tego. Może nie widać tego dokładnie, ale naprawdę bardzo fajne, codzienne krycie. Jak dla mnie, bo ja, jak wiecie, nie, nie, nie lubię takich mocno kryjących podkładów. Fajnie wszystko to, co ma być widać, to widać. To, co miało wyrównać, to wyrównał. Fajnie. Pędzlem nakłada, no ten pędzel jest bardzo przyjemny do nakładania, więc jakby no, bardzo fajnie się nim nałożyło. Zobaczymy teraz gąbeczką. Wykorzystam to, co mi zostało. I lecimy. Gąbeczka jest oczywiście zwilżona. Dobra, dołożę sobie, bo tutaj już będzie trochę za mało tego. Ło, pompka dużo, dużo daje. Nie można za bardzo nią dozować sobie. Czy jest jakaś różnica w nakładaniu? No pędzel trochę grubiej nałożył, mam wrażenie, że ta gąbeczka jednak tak troszeczkę chyba W tym momencie akurat wydaje mi się, że ten podkład lepiej gąbką będzie nakładać. Ale różnica jest naprawdę niewielka. I tak jak mówiłam, polecam Wam nakładać najpierw pędzlem niewielką ilość, a potem sobie doklepać to ładnie zwilżoną, zwilżoną gąbeczką, zwilżoną na przykład w jakimś fajnym hydrolacie. Naprawdę polecam Wam hydrolaty do zwilżania gąbek. Dwa w jednym. Niezwykłą wodą, tylko czymś właśnie takim fajnym, czystym. No, powiem, że ładnie to wygląda. Cały czas nie wiem, czy to pachnie ta moja gąbka, czy to pachnie ten podkład, ale chyba to jednak gąbka cały czas albo pędzel. Jak kolor, jak Wam się wydaje? Wydaje mi się, że jest ok. Słuchajcie, zrobię test na to, czy ciemnieje. Nałożyłam sobie jedną warstwę jakiś czas temu, a teraz sobie dołożymy drugą warstwę. No, ciemnieje, ale to nie wiem, czy to widać. Na górze jest ta... Zaraz niech się złapie ostrość. Na górze jest jaśniejsze, no jest troszeczkę. Ale akurat wiecie co, mi to nie przeszkadza, bo tak jak mówiłam, ten podkład wydawał się na początku dla mnie za jasny, więc nie narzekam. Ale on tak ciemnieje w taki ładny kolor. Idzie w, nie idzie w pomarańcz. Ładny. No, zero, ja mam jeszcze raz przypomnę, zero dwa nude. Także jeżeli chodzi o nałożenie, mam go jakiś czas już na twarzy. Bardzo fajny podkład. Ładny, naprawdę ładny. Słuchajcie, to ja teraz wracam do drugiego filmu, w którym będę robiła test, test innych pozostałych kosmetyków z Hebe. Wrócę jeszcze do Was na chwilkę na, po konturowaniu. No, to na razie, pa! Słuchajcie, wracam do Was już na koniec, bo skończyłam całą twarz. Tak to wygląda. Konturowanie zrobiłam też produktem z Bell, tylko z Biedronki. Jeszcze raz Wam powiem, kocham te pudry. Bierzcie je w ciemno, naprawdę. Ten szary jest świetny do konturowania, to jest cieplejszy do ocieplania, możecie sobie spokojnie je mieszać. Ja sobie ten szary daję tutaj, kiedy chcę sobie trochę wyszczuplić moje chomiczki. No i tutaj skracam sobie nos delikatnie. A ten puder jest bardzo fajny do podczyszczania różnych elementów. A na to, co się tam delikatnie błyszczy, bardzo delikatnie, to jest też um, Bell, tylko to też hypoallergenic, ta wersja um, by Marcelina, taka paletka róży. One są chyba jeszcze do kupienia, więc bardzo Wam polecam. Delikatne, eleganckie różyki na co dzień.
Jeżeli chodzi o ten podkład, co ja, co ja mogę powiedzieć? Że on już jakby ostygł na mojej twarzy, tak jak wiecie, no ja mam suchą buzię, więc u mnie to niestety będzie jak będzie. Ale jest przyjemny. Jest przyjemny. Wydaje mi się, że bardzo ładnie wygląda w kamerze. Tak jak Wam mówiłam, przykrył to, co miał przykryć. Oczywiście normalnie na co dzień ja nakładam, ja nakładam mniej tego podkładu, więc jakby będę go czuła też mniej, ale naprawdę mi się podoba. Fajny podkład. Postaram się jeszcze przyjść wieczorem, bo będę robiła podsumowanie makijażu oczu, więc też zrobię podsumowanie tego, tego produktu. Mamy kolejny fajny produkt z drogerii. I zobaczcie, za dwadzieścia cztery złote. A ile kosztują najtańsze w perfumeriach podkłady? dwieście? sto pięćdziesiąt? A ten niczym nie odstaje, niczym. Naprawdę fajna, fajna sprawa. Zobaczymy, jak się będzie trzymał. No, to uciekam. Do zobaczenia. Pa! Słuchajcie, jest dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. Ja malowałam się około godziny osiemnastej. Więc minęło dziewiętnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Prawie, no prawie pięć godzin. Prawie pięć godzin. Jeżeli chodzi o ten podkład, sorry za mój czerwony nos, <laughs> ale jechaliśmy taksówką i pan miał zepsute grzanie, więc było strasznie zimno. Jestem zmarznięta. Co mogę powiedzieć na temat tego podkładu? No tak jak widzicie, ja niczym nie pudruję. Moja twarz jest kompletnie matowa. No może lekko, może na, na filmie tego nie wygląda, ale z bliska jak patrzę, ona jest bardzo, bardzo taka odwodniona. Natomiast yy, poza tym, że oczywiście widać te moje, yy, moją strukturę skóry, no bo taka już jest, podkład wygląda bardzo ładnie. Uważam, że brązo-, bronzer, ja miałam bardzo delikatnie zrobiony bronzer, więc utrzymał się fajnie. Naprawdę, naprawdę, słowo klucz. Bardzo fajny, bardzo fajny podkład. Bardzo fajny, polecam, polecam Wam przetestować. Jeżeli możecie, weźcie sobie próbkę. On nie jest drogi, co prawda, no ale po co? Po co przepłacać, jeżeli nie trzeba. Jeszcze raz, ja mam w kolorze zero dwa Nude. Ładny kolor. Wydaje mi się, że dopasował się idealnie do mojej skóry. Nic tutaj się nie, nie zażółkło, nic nie zbrązowiało. Ładny kolor, ładne krycie, idealne na co dzień. Wydaje mi się, że fajna pozycja na, pojawiła się na naszych półkach.
Polecam. Nawet przy cerze suchej. Podejrzewam, że cery normalne, nawet cery mieszane powinny być zadowolone przy jakimś odpowiednim przygotowaniu skóry. Na pewno cera normalna. Na pewno. Bardzo ładny. Bardzo ładny podkład. No to tyle. Gorąco polecam. Jeszcze raz. Podkład Bell Hypoallergenic Longwear. Nieważne. <laughs> Naprawdę fajny. Do zobaczenia. Pa!